Cześć, nazywam się Artur Berkowski i jestem twórcą gry Speedway Challenge. Speedway Challenge to projekt symulatora sportu żużlowego, na jaki od dawna czekali wszyscy kibice Speedwaya. Chcemy przenieść emocje prawdziwych rozgrywek żużlowych na ekrany tabletów i telefonów. Istotne, by w grze był odzwierciedlony każdy aspekt żużlowych zawodów, począwszy od treningów i przygotowania maszyny, po emocjonującą i dającą frajdę walkę o każdy metr toru. Wyobraźcie sobie grę, w której tworzycie karierę żużlowca od podstaw. Musicie zadbać o każdy element jego stroju oraz doposażyć jego motocykl, dobierając odpowiednie podzespoły. Kariera żużlowca ma być jak najbardziej zbliżona do tej w realnym świecie, czyli najpierw zdajemy egzamin na licencję zawodniczą, później szlifujemy swoją formę na treningach, by wreszcie otrzymać od trenera powołanie na mecz ligowy. Ważne, aby zawodnik mógł występować w kilku klubach ligowych naraz oraz w zawodach indywidualnych. Wszystko ma być po prostu jak najbliższe rzeczywistości. Oprócz nowych trybów potrzebna jest nowa szata graficzna oraz animacja jazdy żużlowca w trakcie biegu. Chcielibyśmy także udostępnić grę na inne urządzenia mobilne pracujące pod systemami iOS oraz Windows Phone. Speedway Challenge to jak dotąd najlepszy symulator żużlowy na aplikacje mobilne. Dostępny jest na urządzenia z systemem Android i można go pobrać za darmo ze sklepu Google Play. Aplikacja już w tej chwili osiąga bardzo dobre wyniki. Możemy pochwalić się ponad 25 tysiącami pobrań oraz rewelacyjnymi opiniami użytkowników. Speedway Challenge to gra żużlowa przedstawiona w widoku dwuwymiarowym. Największym atutem gry jest realistyczny model jazdy na motocyklu żużlowym, który został przetestowany przez zawodników na co dzień ścigających się na żużlu. To dzięki niemu rozgrywka daje tyle radości, a wirtualne biegi są równie emocjonujące jak te w rzeczywistości. Zdajemy sobie sprawę, że brakuje jeszcze wielu funkcjonalności, aby określić Speedway Challenge mianem gry kultowej. Jesteśmy jednak przekonani, że dzięki Waszemu wsparciu i naszej ciężkiej pracy jesteśmy w stanie dać Wam produkt, na który tak długo czekaliście.